Pewnego upalnego dnia, gdy w Dolinie Muminków na dobre już zagościło lato, Włóczykij ni stąd, ni zowąd oznajmił, że wybiera się na wycieczkę.
Dokąd idziesz, Włóczykiju?
Niedaleko, ani się obejrzysz, a już będę z powrotem. Zaraz po świętym Janie.
No tak, ale ominiecie rozpalanie ognisk i świąteczna zabawa. Musisz iść akurat teraz.
Jak wrócę, wszystko ci wytłumaczę. Ma to związek z czymś, o czym od dawna marzyłem, a zrobić to można tylko raz w roku, w Wigilię Nocy Świętojańskiej.
Kto wie jednak, czy Włóczykij nie zrezygnowałby ze swojej tajemniczej wyprawy, gdyby wiedział, że w tym czasie zbudzi się stary podwodny wulkan, nieczynny od młodzieńczych lat tatusia Muminka.
Co to tak dymi?
Może wulkan ten z pamiętnika twojego taty? Jaki okropny huk!
Eee, nie podoba mi się to wszystko.
A mnie bardzo, ty tchórzu!
Zawsze chcesz być oryginalna.
Kochanie, kochanie!
Słucham cię, mój drogi.
Coś dziwnego dzieje się z moim hamakiem. Bardzo to nieprzyjemne. O!
To chyba trzęsienie ziemi. O!
Rze- rzeczywiście, nie pomyślałem o tym.
Mamo! Tato! Tatusiu, nad morzem widać słup dymu.
Dymu? Ła! Mm, tajemnicza sprawa.
Co tam jest, tato?
Ja też chcę zobaczyć!
Na mój ogon to mi wygląda na wybuch wulkanu.
I co teraz będzie?
Tego nikt nie wie. Wobec żywiołu jesteśmy bezsilni.
O, nic nie widzę. A no gdzie ten wulkan?
Muminku, daj mi trochę popatrzeć.
O nie, ja byłam pierwsza!
Jest! Widzę go!
Muminku, teraz ja, ja!
O, o, a.
Nie wepchniesz się przede mnie!
Tato Muminka, czy ten wulkan już dawniej wybuchał?
Nie, z pewnością zapamiętałbym tak efektowne zjawisko.
Na morzu musiały powstać ogromne fale.
Całkiem możliwe. Jakoś wcale o tym nie pomyślałem.
Nie trącaj mnie!
Ryjku, ja popatrzę.
No i co? Jak wygląda sytuacja, tato Muminka?
Morze jest bardzo wzburzone. Fale zalały już plażę.
No, ja też chcę zobaczyć!
Dobrze, ale po mnie! Zaraz może nas nie być, a ci się kłócą.
Oddawaj lunetę! Myślisz, że jak jesteś dziewczyną, to ci wszystko wolno?
Tylko nie połamcie lunety!
Pewnie, że tak!
Oj, o, łapią!
Co zrobiłeś?
O,
Trzymaj!
O!
No i widzisz, co narobiłeś? Trzeba było mi ją dać!
To ty ostatnia trzymałaś lunetę. Wszyscy mogą poświadczyć.
Teraz chcesz zwalić winę na mnie, to do ciebie podobne, ty tchórzu!
Wcale nie.
Słuchaj, migotko, ja muszę pilnować mojego latającego statku, ale ty lepiej zostań w domu muminków.
Tak? Dobrze, braciszku.
Zostawiam ją pod twoją opieką, tato Muminka.
Bądź spokojny.
Obawiam się, że to nie będzie możliwe.
Sytuacja jest groźna, ale nie beznadziejna. Najważniejsze to jak najszybciej znaleźć się w domu.
Tak, tak, właśnie.
Och, Muminku, co teraz będzie? Jak to co, koniec świata?
A, ziemia znowu się trzęsie.
Spokojnie, Ryjku, to się zdarza.
Nie śpisz, migotko? Co to za odgłosy?
E, nie wiem. O, jakby się lała woda.
Tak sądzisz? Chyba lepiej pójdę sprawdzić.
Muminku! Fala zmyła z ziemi nasz dom i uniosła do morza.
Uniosła do morza? To niemożliwe. Już wiem. Ciekawe, w jakim stanie jest kuchnia i jadalnia. Tego się obawiałem.
I co teraz zrobimy? Twoja mama nie będzie miała gdzie gotować śniadania.
Dzień dobry, Muminku. O, ty już też wstałaś, migotko.
Mamusiu, patrz, woda zalała nasz dom. Cała dolina jest pod wodą.
Ojej, rzeczywiście, prawdziwa powódź. Tatuś, zdaje się, jeszcze śpi. Chodźmy go zbudzić, nie darowałby nam, gdyby tego nie zobaczył.
Ale mi się chce spać.
A mnie jeszcze bardziej.
Tak chrapałeś, że całą noc nie zmrużyłam oka.
A ty tak się wierciłaś, że wciąż się budziłem. Ach, pójdę tylko coś zjeść i zaraz wracam do łóżka.
Uważaj na wodę, Ryjku.
Co?
Kto mi zrobił to świństwo?
Ryjku, dom Muminków zalała powódź.
Już widzę, że tu nie będę miał spokoju. Lepiej wrócę do siebie.
Tylko najpierw naucz się nurkować.
Uuu, jeśli mnie wzrok nie myli, poziom wody stale się podnosi.
Uważam, że nie ma na co czekać. Zrób coś, tato Muminka.
A ja uważam, że czas zacząć lekcję pływania.
Nie martw się, Ryjku, zaraz coś wymyślę. Co proponujesz, mamo Muminka?
Czy ja wiem? Najpierw powinniśmy chyba zjeść śniadanie.
Zgoda.
Tylko jak się tu dostać do kuchni, mój drogi?
Zostaw to mnie. O. No i widzisz, masz swoją kuchnię.
Jakoś inaczej wygląda.
Hmm. Od czasu do czasu każdy powinien spojrzeć na swój dom z innej perspektywy. O, no proszę, z piwnicy wypływają słoiki z przetworami.
Jednak przydało się to zapasowe wyjście.
Mamusiu, dam nurka i wyłowię trochę jedzenia.
Świetny pomysł, Muminku.
Tylko uważaj na siebie.
Dla mnie to drobiazg.
Pośpiesz się, jestem strasznie głodny.
Muminku, czy mógłbyś wyłowić jeszcze talerze?
Tatuś Muminka miał rację. Wody wciąż przybywa. O, o, podchodzi coraz wyżej. O, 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 woda doszła już do drugiego piętra. Co my teraz zrobimy? Gdzie jest tatuś Muminka?
Przypuszczam, że jest na dachu razem z całą resztą.
Na dachu? A co oni tam robią?
Patrzcie, płynie następny sknocony dom.
Tato, a dlaczego nasz dom nie odpływa?
Przyczyna jest bardzo prosta, synu. Ja go budowałem.
Szkoda, wolałabym zwiedzać świat, niż czekać tu, aż utoniemy.
Weźcie to.
No, dzieciaki, pomagamy.
To ulubione półmiski z serwisu po babci. Uważajcie na nie.
Dobrze. Nie sądzisz, kochanie, że należałoby się już ewakuować?
Jeśli cierpliwie poczekamy, na pewno przypłynie coś na tyle dużego, żebyśmy się wszyscy zmieścili.
Ach, cała ta rodzina cierpi na brak kontaktu z rzeczywistością. Ech. Miałbym się poświęcać i siedzieć tu z nimi, aż się utopię. O, jeszcze czego. Wolę ratować własną skórę. Dlaczego wcześniej się na to nie zdecydowałem? Ale zawsze lepiej późno niż wcale.
Patrzcie, płynie dom, wcale nie uszkodzony.
O, rzeczywiście, ale wygląda jakoś dziwnie.
Nie mamy wielkiego wyboru. Myślę, że możemy go zająć.
Hmm? Zgoda. Wprowadzamy się do tego domu.
Ej, zaczekajcie na mnie! Nie zostawiajcie mnie samego! Słyszycie? Płynę z wami!
Gdzie jest ten dom?
Widać go na kilometr, ale patrzysz w złą stronę.
O, widzę. I to ma być dom?
No Ryjku, schodzisz czy nie? Zdecyduj się.
Rozmyśliłem się, ten dom nie wygląda mi zbyt solidnie.
Jak uważasz, my wszyscy weszliśmy tu i nic się nie stało.
Mam przeczucie, że gdybym tylko postawił w nim nogę, od razu zacząłby tonąć.
Nie warto się wysilać, i tak go nie przekonamy. Uparł się i już.
Chodź, Ryjku, nie utoniemy.
A jaką mi dasz gwarancję? Zostaję tutaj. Możesz sobie zabrać drabinkę.
Szanuję twoją decyzję, Ryjku, ale przypominam, że nie jadłeś śniadania.
Eee.
A że zabraliśmy cały zapas jedzenia, więc musisz liczyć się z tym, że będziesz głodny.
Ach, dopiero teraz mi o tym mówisz? Trzymajcie mocno tę drabinę. Nie chciałbym wpaść do wody.
Trzymamy, trzymamy, choć według mnie zasłużyłeś sobie na porządną kąpiel.
Chyba mi tego nie zrobicie. A ratunku! Trzymajcie mnie! Specjalnie trzęsiecie drabiną, żebym ducha wyzionął. To jest zwyczajne znęcanie się.
Hej, hej, przepraszam. Czy jest tu ktoś oprócz nas?
Proszę się odezwać.
Mamo Muminka, umieram z głodu. Kiedy będzie śniadanie?
W tym domu chyba nikt nie mieszka.
Istotnie, Muminku, sprawia wrażenie pustego.
Ciekawe. To najdziwniejszy dom, jaki widziałam.
Mi, byłabym ci wdzięczna, gdybyś wyrażała się jaśniej. Czy mówiąc dziwny, nie miałaś przypadkiem na myśli straszny?
To jedno i to samo. Zajrzyj tu, to się przekonasz.
Ojej, ile luster! W tym domu na pewno mieszkało dużo kobiet, które uwielbiały zmieniać stroje.
Albo jedna, która miała tyle twarzy, ile tu jest luster i wszystkie lubiła oglądać jednocześnie. No tak, kolejna zagadka. Czemu przed każdym lustrem stoi taboret?
Nie dam się nastraszyć, to tylko dowodzi, że ja miałam rację.
Jak to dobrze, że zabrałam więcej talerzy.
Mamo Muminka, popatrz, co znalazłem. Jabłka i bułeczki, widzisz?
Wspaniale, Ryjku, będziemy mieli prawdziwe śniadanie.
E, a gdzie się wszyscy podzieli?
Nie wiem. Myślę, że poszli zwiedzić dom.
Ten, kto tu mieszkał, miał zamiłowania artystyczne.
Strzelił pan w dziesiątkę.
U, kto to powiedział?
Jakie wielkie koła zębate! Przydałyby się migotkowi.
Ciekawe, czy Muminek zauważy, że coś się we mnie zmieniło.
Na pewno powie, że woli cię taką jak przedtem. Cie, cie, cie,
Mi wyglądasz szałowo, jeszcze Muminek się w tobie zakocha.
Dziękuję. Jeśli ma choć odrobinę rozumu, na pewno wybierze mnie.
Mamo, kiedy wreszcie będzie śniadanie?
Jak tylko wszyscy wrócą, siadamy do stołu. Wytrzymaj jeszcze trochę.
Łatwo ci mówić. Co spojrzę na jedzenie, to aż mnie skręca z głodu.
Jeśli tak bardzo się męczysz, zacznij jeść. Prosiłabym cię tylko, żebyś nie zjadł wszystkich jabłek, bo znowu rozboli cię brzuch.
Nie będę takim żarłokiem, zostawię parę dla was. Mm, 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 mm. Mm, mm. Fuj, to jabłko jest z gliny!
Ależ to niemożliwe. Ryjku, skąd je wziąłeś?
Ech, było w tym koszu na owoce. Ktoś sobie zrobił głupi kawał. Bułka też jest sztuczna. I ta, i ta też, i tak samo ta. Niech ja tylko dopadnę tego, tego żartownisia.
Rzeczywiście ktoś ma dziwne poczucie humoru.
Poczucie humoru też coś.
<laughs> Zjedz chociaż trochę sera. Zabrałam go z Doliny Muminków. Zapewniam cię, że jest prawdziwy.
Do czego służą te dźwignie?
Hmm. Co to za dziwny dźwięk? Jakiś taki przeraźliwy. A jeśli to znowu trzęsienie ziemi?
Bardzo możliwe.
W tym stanie nie przeżyłbym nawet całkiem lekkiego wstrząsu.
Uspokój się, Ryjku, nie będzie tak źle. Myślę, że trochę przesadzasz.
Wcale nie. Mam zszarpane nerwy, a z głodu zupełnie osłabłem. O! Mamo Muminka.
Co się stało, Ryjku?
O, obejrzyj się, mamo Muminka.
Zniknęły nasze meble.
Mamo Muminka, w tym domu są duchy.
Duchy duchami, ale nie powinny zabierać serwisu po babci.
No dobrze, dobrze, oddam wam te talerze, ale dopiero jak je opróżnię. Uwielbiam ser. A ten jest doskonały.
Mamo Muminka, słyszałaś to?
Oczywiście, Ryjku. Nie wolno nam spuszczać z oka zapasów żywności.
Powinniśmy natychmiast opuścić ten dom. Jak możesz tak spokojnie?
Solidne liny.
Oj, uciekajmy stąd, bo nas tu żywcem pożrą! A, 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 a!
Tatusiu, to ta namalowana wiedźma się śmiała?
Niemożliwe.
Ale ten okropny śmiech dochodził właśnie stąd.
Ktoś tam jest.
No i co? Czy rzeczywiście jestem taka okropna?
O, przepraszam, nie chcieliśmy pani urazić. Czy mam przyjemność z właścicielką domu?
To skandal! Co wy sobie myślicie, głupcy? Jak żyję, nie spotkałam takich ignorantów. To nie jest żaden dom, tylko prawdziwy teatr. A wy znajdujecie się nie w salonie, a na scenie. Gliniane bułki i jabłka to były rekwizyty teatralne, a pokój, w którym się bawiliście, nazywa się garderobą. A w niej aktorzy malują się i przebierają za różne postacie.
A, pani zapewne należy do tych aktorów.
Ach, widzę, że niczego nie zrozumieliście. Jak wam się zdaje, po co mi ta miotla? Chyba nie tak trudno się domyślić, że ja tu sprzątam.
Lubi pani tę pracę?
Zamiatam w tym teatrze od dwudziestu lat i nie wyobrażam sobie, żebym kiedykolwiek mogła stąd odejść, bo teatr jest najważniejszą rzeczą na świecie. Na imię mi Emma.
Witaj, Emmo.
Witaj, Emmo.
Jedno sobie zapamiętajcie, to jest teatr, a nie jakiś tam dom. To dla was wielki zaszczyt, że możecie tu w ogóle przebywać. Rozumiecie?
Czy to znaczy, Emmo, że pozwolisz nam tu przez jakiś czas zostać?
Tylko dopóki nie przyjdą aktorzy, wyraźnie wszyscy dziś zaspali.
O, to miło ze strony Emmy.
O tak, obiecujemy, może postaramy ci się nie przeszkadzać. O!
Szybko! Z drogi, muszę zrobić tu porządek!
Uciekajmy, bo się podusimy.
Co wy narobiliście?
Chyba wpadliśmy na jakieś drzewo. To dlatego dom nagle się zatrzymał.
Nauczcie się wreszcie teatr, a nie dom.
Jeśli się nie mylę, to akacja. Mieliśmy wyjątkowe szczęście, że wpadliśmy na takie piękne drzewo.
Właśnie kwitnie.
Hmm, czujesz ten zapach? Migotko, zawsze chciałem spędzić noc na drzewie.
Wspaniały pomysł. Muminku, idę z tobą, a najlepiej wszyscy się tam przenieśmy.
Mi lepiej zostań w domu, bo wpadniesz do wody.
I kto to mówi? Ja przynajmniej umiem pływać.
Jak myślisz, mój drogi, czy to drzewo nas utrzyma?
Na wszelki wypadek przywiążemy do niego teatr, żeby nie odpłynął. Gdzieś tu widziałem odpowiednie liny. Emmo, czy zgadzasz się, żebyśmy tu zacumowali?
Róbcie co chcecie, byleście oczywiście nie niszczyli teatru.
To się rozumie.
Natychmiast przestań gwizdać. W teatrze nie wolno nawet pomyśleć o gwizdaniu, bo to sprowadza nieszczęście. Zapamiętajcie to sobie.
O. O.
Taka piękna noc, a my możemy sobie leżeć i patrzeć na księżyc. Czujesz, jak pachną kwiaty, migotko? Co ci jest?
Martwię się o Migotka.
Nic mu się nie stanie. Twój brat jest bardzo zaradny. No i ma przecież swój latający statek. Wystarczy, że wsiądzie na pokład i odleci dokąd tylko zechce.
A to co znowu? Hmm. O. A! Zniszczyli budkę suflera. Jak mogłam zaufać komuś, kto sypia na drzewie? Nie zasłużyli, żeby bywać w teatrze!
Tymczasem Muminek i panna Migotka spali sobie w najlepsze, zupełnie nieświadomi tego, co się stało. Uwięzieni wysoko wśród gałęzi będą teraz zdani tylko na siebie.
Muminki się cieszą radością i życiem muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, muminki. Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi Marzena Kamińska. Dźwięk Paweł Gniado. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Piosenkę z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Wystąpili Jerzy Zelnik, Jacek Kawalec, Józef Mika, Anna Wróblówna, Krystyna Kozanecka, Janusz Bukowski, Irena Malarczyk i inni.
Muminki, muminki, muminki.